Yo, siemanko, z tej strony RAW GAMEX, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek. Dziś nagrywamy z Car Parking Prawdziwe Życie. W sumie tak jak zawsze, standardzik, nie? Dzisiaj już otwieramy nasz sklep. Tak. Sorry, że mam takie dziwne jakieś auto. Znaczy dziwne to nie jest auto, no. <laughs> Może kiedyś się dorobimy takiego. Ale na starcie chciałem wam powiedzieć, żebyście kliknęli czerwony przycisk subskrybuj na dole koło mego awataru, a tak, żeby się stał szary, bo do maja 20, nie, do 1 maja, no, chciałbym, żebyśmy, no, dobili 1000 subów. Będzie mi bardzo miło, więc strzelcie subika, tak. By było serio bardzo fajnie. No a teraz przechodzimy do prawdziwego życia. Dobra, zdążę przejechać. Wjeżdżamy naszą Toyotką. Jak ona pięknie chodzi, nie? Patrzcie, bum. Cyk. Hamujemy pięknie. Małe hamulce. Poczekajcie, ja zrobię szybko zdjęcie do miniaturki. Tak. Dobra, ja już zdjęcie do miniatury mam. Miniaturki mamy. Teraz musimy jakoś zaparkować. Cyk. I cyk. Dobra, git. Oj. No i jak widzicie, sklep już jest otwarty. Wiem, że nie ma pracowników, ale udawajmy, że tu są pracownicy, że już są ludzie. No jak widzicie, już nawet koszyk, ktoś bierze sobie kolkę. No ogólnie mamy tutaj jakby rzeczy za darmo, no. Więc to się opłaca. Ale piękne to są widoczki. Więc weźmy sobie jakąś bułkę i coś do picia, może wodę. Proszę bardzo. Ile wychodzi? 15 zł. Dobrze, proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. No ogólnie my tą kasę i tak dostajemy, więc jakby sami sobie płacimy. W tej chwili. Sami sobie zapłaciliśmy. Cyk. Cofamy. I dzisiaj pojedziemy w to miejsce, co ja chciałem. Tylko teraz może Raf byś Przyskrzynił, raz, raz. Dobra, chyba jakieś 15 czy 10 zikon mi poszło. Auto, jak widzicie, już jest wyklepane. O Jezu, jak to szybko chodzi. To mocno chodzi. Patrzcie, cyk. No i leciutko hamujemy, hamuj, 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 hamuj. Hamuj, hamuj, hamujemy. Hamujemy, hamujemy, hamujemy. Cyk. Dajemy sobie lewy kierunkowskaz. Wow. To auto jest w ogóle w takim fajnym kolorze, takim czerwono-zielony, takie, nie wiem, jak to nazwać. Cyk, stajemy. W sumie nie wiem, po co tutaj przyjechaliśmy, ale po prostu, żeby się przejechać. Trochę chilloutu nie zaszkodzi. <clears throat> A wręcz przeciwnie. Nie no, ładnie to wygląda. Tak jak patrzę, tak cyk, o, z boku. Nie no, ładne, ładne. Te góry też są ładne. No, ogólnie w Car Parking jest dużo takich fajnych miejsc. <clears throat> I też tajemniczych. Cyk. Au. Dobra, lecimy. <clears throat> Musimy szybko wracać i zatankować bańkę. Znaczy zatankować naszą Toyotę. I teraz też jak najszybciej. Dawaj! Znowu 10 zikon. To 20 zikon. Na początku, gdyby to był początek tej serii, no to bym to, wiecie, jakoś obczaił, nie? <clears throat> Cyk, leci. Wow. Cyk, tankuj, tankuj, tankuj. <clears throat> Do pełna. A co tam? Biegniemy sobie. O, no. Ui, halo. Tędy. <clears throat> Dla mnie będzie paliwo. Do końca zaraz zobaczymy, ile wyjdzie. Sekunda, bo jeszcze się nam tankuje.
122 zł, dobrze, kartą będzie. Cyk, podaję PIN. Dobra, podałem PIN. Dziękuję, do widzenia. <clears throat> Czemu się mi dalej tu? Cyk, i teraz można śmigać sobie, nie? Na przykład tak o. Dobra, uwaga, bo tu policja. To może bym tutaj nie był hardcorem, nie? Cyk. <clears throat> Na maczka jechać. No, my już będziemy kończyć ten odcinek. Poczekajcie, gdzieś szybko podjedziemy. Zakończyć ten odcinek. Dobra, na maczka. No to nie zwracajcie uwagi. Cyk. Cyk. Jesteśmy pod naszym starym McDonaldem. Więc ja już bym chciał was pożegnać. I tutaj nasz Adrian. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie.